Okej, Monia.
Ja ci w pewnym momencie poproszę, żebyś wyłączyła na żywo, to wtedy będziemy, bo nie chcę, żeby wszystkiego słyszeli na tym, nie?
To powiedz mi, co mam nadusić? Kiedy?
Znaczy, wiesz co, nie, możesz już trzymać normalnie, tak? Tylko że ja ci powiem, wtedy wyłączysz albo podasz mi, nie? To po prostu wyłączysz.
Dobra, to ci dam, okej? <laughs>
Dobra. Dobrze. Jakbyś mógł troszeczkę dać stopy do przodu, to by nie było ich widać w kadrze. O.
Po prostu zrób kadr bliższy, nie? Odtąd nam zrób, kochanie.
Od kolan.
Od kolan. I będzie więcej tutaj nas, będzie ładniejszy kadr.
To patrz, jak to wygląda. Czekaj, bo teraz ci pokazuję. Czekaj, o tak. I zobacz. Czy tak ma być taki kadr, czy jaki?
Nie.
Nie, no to pokazuję.
Powinno być tak. O tak, nie? I to jest po prostu teraz. O tak było idealnie, nie?
No dobra.
Tylko to byłaś chyba dalej wtedy.
No.
Przybliż po prostu, widzisz?
Dobra. Dobra, jeszcze jedną próbkę ci pokażę.
Mniej więcej tak powinno być.
To ja sobie siądę tutaj dalej, bo mi jest tak wygodniej i przybliżę po prostu.
No.
Poczekaj. O, poczekaj, tak. No i teraz ten.
Mikrofonu nie wzięliśmy.
Mikrofon macie czy co?
Mamy, wiesz co, taki fajny mikrofon.
Zobacz, o,
Poczekaj. Tylko zostawiam w samochodzie.
A to jest... A może na ten stojak ci dam tego, żeby też tych nóg tak nie było.
Tego samochodu. Nie, a czekajcie, wziąłem klucze.
o, tu.
Ja tego samochodu jeszcze nie zostawiam. A pokaż mi dźwięk. Z mikrofonem jest lepszy.
Taki kadr?
Okej. No.
No i teraz ten.
Idealny.
Dobra.
Jeszcze tutaj możesz bliżej, tylko bliżej, nie?
Dobra, okej.
Okej.
Ten.
Dźwięk jest też super, ale ptaki słychać.
Ale to był mój głos.
Idę po mikrofon. Ale ptaki słychać, idę po mikrofon.
No to jakoś tak myślę. O, tak będzie super, myślisz?
Mhm.
To tak zrobimy.
Mhm.
Tak zrobimy.
Nie wiem, jak ten nagrywa.
Ja ci otworzę.
To już leci? A, to już leci, moi drodzy!
To live leci.
Witajcie, widzowie! Tutaj wasz ulubieniec, ale zobaczcie tylko, jaką tutaj mamy osobistość. Za chwilkę będzie prowadzony tutaj super wywiad ogólnie przez Monikę będzie przeprowadzany, więc na pewno będziecie ukontentowani. Tak więc, moi drodzy, chwilka cierpliwości i zaraz lecimy.
<laughs> Tutaj siła. Lotne lotne.
Ja miałam razy wyraźniej. Pod kapslem.
Tak?
To jak mam to ustawić?
No będzie dobrze, może.
O, mam te same.
Masz te same fajne.
Dobrze, bo niech ta nasza gwiazda niech wejdzie tutaj, wiesz, przed ekran, to będzie od razu.
Jo. Mamy te same mikroporty.
Od razu lepiej.
Identyczne. Świetnie, dobrze podróży.
I wiesz co, i jeden się używa, bo na dwa już nie wychodzi, nie?
Aha, na dwa nie wychodzi, na jeden. Okej.
No, już super, dobra.
Pasuje.
Za chwileczkę, kochanie. O, wyłącza się tu.
Mhm.
O, i mikrofonik.
Jak to będziesz trzymać?
Tylko sprawdźmy, czy już powinno być ok. Weź sprawdź te,
Okej, sprawdzam.
Co idzie na live?
Wiesz, że ciągle live leci?
14.
Co?
Wiesz, że ciągle live leci?
Wiem, wiem, wiem.
Dobra.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, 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 raz. Możesz mi powiedzieć?
To cześć.
Cześć, cześć.
Raz, raz, dobrze mnie słychać?
Raz, dwa i trzy.
I trzy, i cztery.
To zobaczę, czy dobrze słychać.
Tak?
Masz.
No super.
I czy jest taki kadr, jaki ma być w końcu?
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, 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 genialne są te mikrofony, nie?
Zajebiście.
Bardzo je lubię.
Jo.
Dobra, możemy zaczynać.
Dobra, okej. Czekaj, Monia, ja się tylko tutaj rozruszę.
Dzień dobry wieczór, witam serdecznie, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka.
Poczekaj, jeszcze raz, bo troszeczkę ukryły się piraty. Dobra.
Nie zatykaj tylko mikrofonu.
Okej, właśnie tak się staram. Już.
Dzień dobry wieczór, witam serdecznie, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka i jest ze mną kto?
Najbardziej arabski raper Arab.
Arab na bicie! Cześć, witam cię serdecznie.
Cześć i od razu ci się pochwalę, jesteśmy u mnie na macie. Jaram się chuj.
Arab na bicie czy Arab na macie? Za chwileczkę do tego dojdziemy po kolei może. Dawno, bardzo dawno, ale czy dawno ciebie nie było i chciałabym wiedzieć wszystko, co się działo. Może zacznijmy od początku. Ostatnich walk, wtedy gdzieś zniknąłeś z pola widzenia. Dlaczego? Czy to...
No bo wtedy, co się ostatni raz widzieliśmy, to chyba były te czasy, co ja z tobą przeprowadzałem wywiad, nie?
Dokładnie tak.
Ale to był hitowy wywiad. To był hitowy wywiad.
<laughs>
Więc to mogłoby być...
Przegrana walka.
A, to było wtedy. A nie, no to z Szeligą przegrana walka, czyli co? Fame 12 chyba.
Coś tak dawno, trochę już dawno, dawno.
No.
I czy to ta przegrana walka spowodowała, że zniknąłeś w świecie freak fightów? Co się zadziało?
Znaczy myślę, że składowych to jakby było dużo, bo to nie tylko to, że tam przegrana walka i skutkiem tego nie chciałem walczyć, tylko tam wtedy miałem okres, że 2 lata byłem uzależniony od leków takich nasennych, od zolpidemu, z wódką to piłem, jadłem i jakby pod koniec tego okresu właśnie wziąłem tą walkę z Szeligą, więc jakby dużo się złożyło, ja tam też byłem po tej walce poszedłem leczyć się od uzależnienia z tych leków, więc jakby dużo tam rzeczy nieprzyjemnych siadło w jednym momencie, ale no rzeczywiście przegrać Z takim kimś jak Szeliga, nie mówię sportowo, bo tam gdzieś tam siłę w ręce ma, żeby uderzyć, tylko to jakim on jest człowiekiem i ja go gdzieś tam nie szanuję, to rzeczywiście to nie było przyjemne z nim przegrać, ale jest okej.
Byłeś do pewnego momentu niepokonany. Twoje walki były bardzo spektakularne. Później pojawił się Tyburski, no i też Szeliga i zadziało się. Czy mówisz, że to jest kompilacja, tak? Tych trochę pasma niepowodzeń, jeżeli chodzi o walki, plus uzależnienie?
Znaczy w walkach miałem powodzenie, tylko ja sobie tam sam to niepowodzenie narobiłem gdzieś uzależnieniem, brakiem doświadczenia może, no.
Mhm. Jeżeli chodzi o uzależnienie, czy też były używki, bo z tego co wiem, to oglądając gdzieś tam Ciebie, trochę podglądając, widziałam, że też były jakieś inne rzeczy. Też możesz gdzieś to wcisnąć, czy to były bardziej leki, tylko same leki psychotropowe?
Aha, no nie, to wtedy akurat byłem uzależniony od nasennych leków, no psychotropowych, no.
Mhm. No i powiedz mi, jak to się wydarzyło, że kto Ci podał rękę pomocną? Czy ty sam wiedziałeś, że to jest moment, kiedy potrzebujesz pomocy i że trzeba odciąć grubą kreską i ratować się?
Znaczy bardzo możliwe, że dużo ludzi mi ręce podawało, ale koniec końców musiałem sam się wybrać.
Mhm.
Bo to, znaczy tak, nie pamiętam teraz specjalnie tych ludzi, co mi chcieli ręce podawać, ale na pewno byli. Tylko ze mną też jest tak, że jak się uprę, to tam nie słyszę za bardzo, żeby ktoś mi coś mądrego mówił i robię po swojemu.
No, zazwyczaj wiemy wszystko najlepiej i który to był moment, powiedz mi, że wiedziałeś, że coś jest nie tak, bo pewnie jest spora część osób.
No to był cały, cały moment, wiesz, to długi ten moment był, że wiedziałem, że jest coś nie tak.
No. No to opowiadaj.
Zadałeś mi tak szerokie pytanie, że nie wiem zaraz, co ci mam odpowiedzieć.
Mhm. Opowiadaj właśnie, który to był moment, że zorientowałeś się, że jednak trzeba pójść do specjalisty, bo widzisz, że sam sobie nie radzisz.
Aha. Znaczy miałem taki na przykład moment, gdzie zacząłem wiedzieć, byłem przekonany, o tak, żyć przekonaniem, że nigdy w życiu nie usnę bez tego leku.
Mhm.
Rozumiesz? Nigdy w życiu. Żyłem.
Szczerze powiem Ci, że znam parę osób, które też tak mają, że wydaje im się, że nie mogą usnąć bez pomocy leków.
Biorę.
I jak to się zadziało? Poszedłeś do specjalisty, grupa wsparcia, chodziłeś na terapię?
Najpierw chwilę byłem na takim detoksie, jeszcze w Łodzi mieszkałem, bo jadąc tu myślałeś, że jeszcze mieszkam w Łodzi, bo wszystkie walki, zaraz wrócimy do tego uzależnienia, ale wszystkie walki, jakie ja miałem na Fejmie, szczególnie to było Fame 8, 9, 10, to był okres koronawirusa, jakby, więc jakby i tak zawsze byłem w Łodzi, więc mnie kojarzyłeś, że jestem w Łodzi.
Mhm. Tak. <laughs> Mhm. Mhm.
No ale już teraz od 2 lat jestem w Poznaniu, w okolicach Poznania. I wracając do uzależnienia, zgubiłem wątek, co ci miałem powiedzieć.
Do uzależnienia, jak to się stało, że wiedziałeś, że potrzebujesz pomocy specjalisty? Który to był moment?
No chyba ten moment, w którym wiedziałem, że też byłem przekonany, że bez tego nie usnę.
Mhm.
Też widziałem, jak to na mnie działa, jak bardzo po prostu jestem rozbity tym.
To opowiedz, jak to się działo. Wstawałeś rano, zapewne było potrzebna kawa, coś mocnego, żeby się pobudzić, tak?
Znaczy nie, to ja już byłem w tym ostatnim okresie, to gdzie, czy to by było rano, czy trzecia w nocy, czy 14, jeśli bym się przebudził i poczuł to, jak to nazwać, potrzebę tego leku, to bez znaczenia na porę doby, to ja tam jakby dawkowałem sobie to po 4, 5, może 6 nawet czasem razy na dobę gdzieś tam wchodziłem w ten lek, więc jakby ja byłem totalnie zabrany tym.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę to, co się wydarzyło, to jednak był ten moment, kiedy gdzieś to przyćmiły, tak? Wszystkie te leki przyćmiły twoje sukcesy, które odnosiłeś w walkach. No i co później się wydarzyło? Poradziłeś sobie, uzależnienie jest już za tobą. Proszę, opowiadaj.
No, byłem w Łodzi, leczyć się z tego chwilę jakby na detoksie i potem jeszcze tutaj pod Poznaniem też się z tego leku leczyłem, bo tutaj jak jest ktoś tam by jadł same leki albo leki łączył z alkoholem, to jest troszkę inne jakby uzależnienie dla tych lekarzy, którzy mają mnie z tego wyciągnąć, więc tam miałem tam, ale nie siedziałem też tam długo, po 2 tygodnie posiedziałem, i już nigdy nie wróciłem do tego leku.
Mhm. Z alkoholem. Mhm. Super. I poznałeś zapewne dużo osób, sporo osób poznałeś też uzależnionych, które mają podobne problemy.
No, przede wszystkim jednego tam chłopaka poznałem z Poznania, w ogóle takiego wysokiego chuligana, który jadł tych leków, starszy gość, jadł tych leków 2 razy więcej ode mnie. No i to naprawdę u niego postąpiło to jeszcze grubiej, jeszcze bardziej nie umiał mówić i tak dalej. Nie? Bo ja miałem taki okres, że ja nie umiałem mówić. Zresztą na tych wywiadach, na tej konferencji z Szeligą, co siedziałem w tych okularach taki zabrany, to widać było jakby, że ludzie mówili, że co ty tak nie chciałeś nic powiedzieć, a ja nie umiałem nic powiedzieć, nie? Ja siedziałem i nie umiałem mówić, nie? No.
No to był już trochę inny świat, czyli można powiedzieć jednym słowem, że twoją karierę przerwało uzależnienie od tych leków?
Kariera? Nie wiem, czy moja kariera jest jakoś przerwana.
Ale i mam na myśli, wiesz, freak fighty, tak?
Ja tam sobie, wiesz...
Bo zniknąłeś na bardzo długo.
Aha. No. Wiesz co, nie wiem, czy, bo ty, czy lek, tak? Czy uzależnienie?
Mhm.
Dużo rzeczy myślę, no. Dużo rzeczy na raz, nie? Ale jakby...
Z perspektywy czasu, jak to oceniasz? Czy to było potrzebne, czy taki moment, żeby odciąć się na chwileczkę od tego świata freak fightów?
To znaczy, było tak, że musiało tak być, nie?
Musiało.
No jakbym miał inne doświadczenie i umiał sobie inaczej z tym poradzić, to nie musiałbym akurat tam wchodzić, ale że nie miałem, to myślę, że tak, było potrzebne, no.
Mhm. Mhm.
Ale było ciężkie, nie?
Było ciężkie. Z perspektywy też widza, jak obserwujesz teraz freak fighty, powiedz mi, czy Oglądając nowe osoby, które przychodzą, jak myślisz, czy radzą sobie ze wszystkim i z falą hejtu, i pewnie też z używkami?
Nie oglądam tego.
Nie oglądasz w ogóle?
Naprawdę tego nie oglądam. Oczywiście to do mnie dociera, czy przez jakieś tam Instagramy, jakieś reelsy, czy coś, to zawsze gdzieś dociera, ale ja tego nie szukam, nie wykupuję, nie oglądam tego, bo jakby tak jak kiedyś nie chciałem brać w tym udziału, ale potrzebowałem zarobić pieniądze, tak dzisiaj jeśli chodzi o to, o tę taką syfską, tą szopkę, tak, o ten syf, to dalej mi się to nie podoba.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jak ktoś tam idzie i ma swój plan, wie co on chce tam zrobić, okej, ale mało jest takich, dużo ludzi tam idzie, bo sobie chcą być znani, są i po prostu robią dziwny syf, nie? I jakby, no, więc nie wiem, jak sobie też psychicznie potem z tym radzą, ale no, dla mnie to jest obrzydliwe trochę, nie?
Mhm.
No ale i tak jeszcze tam zawalczę, bo jakby teraz mam plan, że zawalczę tyle, że ja tam nigdy nie szedłem robić jakby syf, nie?
Mhm. I to było właśnie moje kolejne pytanie. Trochę mnie wyprzedziłeś. Tęsknisz za kasą, żeby wrócić do freak fightów, czy jednak za tą adrenaliną, która jest podczas konferencji i na pewno podczas walki w oktagonie?
Wiesz, kasa, jak dla mnie kasa i to, jakie to jest nieprzyjemne, jakie to jest stresogenne i w ogóle takie nieładne, to kurde chyba kasa i tak jest za niska, ale jakby właśnie otworzyłem tu salkę jeszcze, jeden trening tylko tu poprowadziłem, akurat znajomemu, więc tak ogólnie to jeszcze nikt tu nie trenował, nikogo tu nie prowadziłem, więc jakby wokół tego widzę, że to by było fajne, jak mam do powydawania muzykę, właśnie salkę świeżo otwieram, no to pasowałoby zawalczyć, nie?
Mhm. Mhm.
Bardziej z tej perspektywy, że to ogólnie by było fajne, a nie sama walka dla samej walki, nie tak.
Mhm. Otworzyłeś salę, treningi MMA.
Tak.
MMA i boks, i parter.
Przede wszystkim to jest studio treningu personalnego, indywidualnego, ale zmieści się tutaj, myślę, że może nawet 5 par by się zmieściło, jakbyśmy sobie mieli tak boksować i bez jakiegoś przepychania, bo wiadomo, ściany nie są jeszcze obite, żeby się komuś krzywda nie stała, ale myślę, że nawet 10 osób by mogło tu trenować, jest na to przestrzeń, więc na taki trening indywidualny, no to jest zajebista przestrzeń.
Grupka spokojnie się zmieści.
Nie?
Czyli rozumiem, w treningu jesteś cały czas, mimo tych przeszkód, potyczek, uzależnienia i leczenia, byłeś cały czas w treningu? Czy był też okres takiej przerwy?
Jak nawinąłem to kiedyś, wiesz, zarapowałem, to było tak, że wiem, odpowie za to moje zdrowie, ale jestem sportowcem, artystą. Czyli ja tak sobie, wiesz, zawsze trochę trenuję, nie?
Mhm. No to jestem bardzo ciekawa, czy pojawi się teraz osoba, która będzie chciała sprawdzić twoje umiejętności, czy rzeczywiście są na takim dużym poziomie, jak kiedyś to było, bo ja myślę, że wszyscy podziwialiśmy.
To ci coś pokażę,
Bardzo chętnie zobaczę.
że ostatnio Tazi, bo bardzo jakby lubię go, chociaż go nie znam osobiście i też za dużo też nie oglądałem, ale wydaje się taki bardzo prawdziwy. I napisałem do Taziego, bo wstawił, że musi skasować wszystkich freaków, mało już mu ich zostało i on będzie najlepszy. No to mu napisałem ze mną Tazi jeszcze i on możemy się sprawdzić. Więc myślę, że to będzie ciekawe, nie?
No. Ja jestem bardzo ciekawa, piszcie również w komentarzach. Ja myślę, że na chwileczkę live na żywo byśmy przerwali, jeżeli
Przerwali?